Siemanko, zapraszam na serwer mojego kolegi dla każdego. Teraz szybko Wam pokażę, jak on mniej więcej wygląda. Tutaj macie ogłoszenie, regulamin, awansy, promo i tak dalej, i tak dalej. Jest też eko. Eko, ale to nieważne tutaj. Warny, rekrutacje też są, free rolle. No i ogólnie resztę możecie sobie sami zobaczyć. To nara. Albo dobra, jednak jeszcze nie. To tak, no ekonomia, etykiety, oczywiście to co podstawowe, forum też. Jest jeszcze czat z botem, propozycje można dawać, pytania do administracji, giveawaye, tutaj nie pytajcie, czy mam kłódkę. Roblox, chat, Roblox, BS i Minecraft. I no i takie gry. To nara.